Gotowa polimerowa gładź szpachlowa Raptor firmy Franspol ma kilka bardzo ciekawych cech. Najważniejszą cechą tej gładzi jest tiksotropowość. Oznacza to, że dzięki tej właściwości możemy nakładać tą masę w standardowy sposób za pomocą packi. Wtedy nie spływa nam z narzędzia. Jeżeli ją przemieszamy, gładź się upłynni na tyle, że będziemy ją mogli nakładać wałkiem lub natryskowo. Te dwa ostatnie sposoby sporo przyspieszają nam pracę. Gładź nakładamy dwuwarstwowo. Każda warstwa powinna mieć między 1 a 3 mm. Dzięki temu będziemy mogli ją dobrze dotrzeć i nie będzie z nią żadnych problemów. Gładź ma bardzo ciekawą właściwość, że możemy nakładać ją w systemie mokre na mokre. Pierwsza warstwa po nałożeniu zostaje wygładzona. Czekamy chwilę, aby gładź związała i następnie nakładamy od razu drugą warstwę. Dzięki temu zaoszczędzamy czas i zyskujemy to, że możemy bardzo dobrze wygładzić drugą warstwę. Najłatwiejszym sposobem na to, żeby sprawdzić, czy możemy już nakładać drugą warstwę, jest dotknięcie ściany i sprawdzenie, czy gładź klei się do palców. Jeśli nie, możemy nakładać już drugą warstwę. Gładź Raptor to po pierwsze przyspieszenie pracy, możliwość nakładania różnymi narzędziami i w różny sposób oraz łatwe przygotowanie powierzchni pod malowanie. Te cechy gładzi Raptor sprawiają, że jest to produkt warty polecenia.